Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim już questie pobocznym, piątym questie łącznym z Halloween dwa tysiące dwudziestego w Margonem. I tego questa zaczynamy u Oberona, również w Tfu-, w Tchuzal i, e, chce on się przeprowadzić, bo jak wiemy jest, e, bardzo zlękniony tym, że drowy mogą wyjść na powierzchnię. I teraz mamy udać się z nim w podróż właśnie w poszukiwaniu nowego, nowego domu i mamy na niego chwilę poczekać, więc czekamy jakieś około dwie minutki. Dobrze, poczekaliśmy już chwilę, Oberon jest gotowy i ruszamy z nim w podróż. No i na naszej drodze pojawiają się bandyci, którzy nie chcą nas przepuścić. Jak zwykle mają do nas jakiś problem i po prostu ich zabijamy. Wystarczy na nich kliknąć. Czwarty, piąty. Dobra. I gdy już ich zabijemy, to wracamy do Oberona. Przepraszam, znowu zegar bije, jak w ostatnim odcinku. Dobrze, i przenieśliśmy się ciągle, klikaliśmy dialog z Oberonem. Jesteśmy już w Ustroniu Widzących Drzew i znowu jest dialog. Tutaj też znowu jest dialog, które klikają się już automatycznie, nie trzeba z nikim rozmawiać nawet. No i nagle pojawia nam się tutaj drzewo, ożywiony drzewiec i mamy porozmawiać z Tywianem, dlaczego tak się stało. On nam mówi, że to taki elf, który kiedyś tam został bardzo skaleczony, oni go zamienili w drzewo i teraz oszalał przez to, że wspomniał o jakichś tam rzeczach, ale nie można dopuścić, żeby ten, e, drzewiec dostał się do Tchuza, do Tchuzal, bo zdradzą pozycję tych elfów. No i tutaj jak się przenieśliśmy, był dialog, w którym ten drzewiec się spalił pod Tchuzal, yy, i nas, nas przeniosł na zachodnie rozdroża. Tutaj skręcamy w lewo do Ustronia Widzących Drzew. I przy-, idziemy tutaj do starca Tywiana. A on jest tutaj po lewej stronie mapy. Nie będę robił żadnych cięć, bo to nam szybciutko zejdzie. I klikamy z nim dialog. Już, już, już tutaj, o jest. Klikamy z nim dialog. Y, I dowiadujemy się, że Oberon stwierdził, że wraca do Tchuzal. I mamy z nim porozmawiać, więc ja się szybko teleportuję. I mu mówię, że dlaczego. On mówi, że jednak woli tutaj być, bo tam jest wiocha, wieś i w ogóle, więc zostaje w Tchuzal. A my kończymy questa. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, nagroda z doświadczeniem lub bez doświadczenia. I dostajemy dwa, dwie sztuki waluty eventowej plus liściasty amulet, który tele-, teleportuje nas do Ustronia Widzących Drzew. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tej solucji. Widzimy się w następnych. Cześć!